Arkadiusz Ekiert, ISB News TV. Jesteśmy na 10. Kongresie Spółek Giełdowych w Jachrance. Naszym gościem w studiu jest pan dr Mirosław Kachniewski, prezes zarządu Stowarzyszenia Emitentów Giełdowych.
Dzień dobry.
Panie prezesie, 10. raz już spotykają się przedstawiciele spółek giełdowych na kongresie. Zaryzykuję takie stwierdzenie, chyba ten kongres będzie najtrudniejszy, jeśli chodzi o tematykę, dlatego że znajdujemy się w bardzo specyficznym okresie makroekonomicznym, gospodarczym. Czy rzeczywiście jest to poważna rzecz dla spółek giełdowych, taka sytuacja?
Tak. Tak, spotykamy się rzeczywiście w bardzo trudnym momencie. Zresztą jesteśmy świeżo po ciekawej sesji, podczas której dyskutowaliśmy o kwestiach makroekonomicznych. No jeśli mówimy o obawach, które stoją przed spółkami giełdowymi, a zapytaliśmy uczestników o to i rzeczywiście obawiają się inflacji, obawiają się spowolnienia gospodarczego, czy wręcz recesji, obawiają się kryzysu energetycznego, obawiają się takich czynników, których powiedzmy rok, dwa lata temu prawdopodobnie byśmy się nie obawiali. No i niestety nie ma tutaj dobrych prognoz, to znaczy widzimy, że inflacja rzeczywiście jest czymś, czego należy się bać. W zasadzie optymistyczną prognozą jest 20% inflacji w ciągu najbliższych kilkunastu miesięcy i to inflacji, która będzie się z nami utrzymywać przez prawdopodobnie długie lata. Przynajmniej istotne spowolnienie gospodarcze, a być może nawet recesja. Jeśli recesji unikniemy, to tak naprawdę to na poziomie 0,005 punktu procentowego PKB wzrostu, więc to są naprawdę minimalne, minimalne wzrosty na granicy recesji. I to są rzeczywiście problemy, które dotyczą tego, że być może spółki będą miały problemy z finansowaniem, z rozwojem, bo też skąd wziąć pieniądze. Wiadomo, że one nie będą w bankach zawsze. Dzisiaj spółki, mimo że są spółkami notowanymi, mimo że mają możliwość dokonywania nowych emisji akcji, najczęściej finansują się jednak mimo wszystko w bankach. I może się okazać, że za kilka, kilkanaście miesięcy tych pieniędzy w bankach zwyczajnie już nie będzie albo nie będą dostępne na tych warunkach i dla tych podmiotów, które dzisiaj mogłyby brać kredyty.
Czy w takim razie giełda papierów wartościowych jest nadal, będzie, jest atrakcyjnym miejscem do pozyskiwania kapitału dla spółek?
Być może paradoksalnie się takim stanie, bo ostatnio nie. Przed chwilą powiedziałem, że spółki giełdowe, mimo że mają możliwość emisji akcji, tego nie czynią, raczej finansują się w bankach, ale jeśli pieniędzy w bankach zabraknie, no to być może nie będą miały innego wyjścia, będą musiały pójść na rynek z nowymi emisjami akcji. To trochę mi przypomina sytuację lat 90., kiedy spółki nie za bardzo chciały, ale musiały się finansować na rynku kapitałowym. I być może teraz też tak będzie, że mimo że wyceny są niskie, no to spółka, która będzie chciała się rozwijać, będzie potrzebowała pieniądza, nie będzie miała innego wyjścia, tylko będzie musiała po prostu zrobić nową emisję akcji.
Tym bardziej, że w przypadku emitentów, którzy już są notowani, staramy się o dokonanie pewnych zmian regulacyjnych na poziomie unijnym, aby te emisje dla już notowanych emitentów były dużo prostsze, że mówiąc krótko, można było zrobić nową emisję akcji bez prospektu emisyjnego.
No właśnie o to chciałem zapytać, jak powinien się zmienić rynek giełdowy, czego oczekują emitenci, czego oczekują spółki od giełdy, czy ona się powinna jakoś dostosować do nowych realiów, tych trudnych realiów?
Czy emitenci przede wszystkim oczekują zmian regulacyjnych, bo dziś jest tak, że są na nie nakładane olbrzymie obowiązki, zwłaszcza tu mówię o emitentach polskich, ponieważ są to co do zasady spółki małe i bardzo małe. Ja wiem, że w potocznym rozumieniu spółka giełdowa to wydaje się, że jest jakiś taki olbrzymi podmiot, ale średnia kapitalizacja spółki notowanej na warszawskiej giełdzie to jest zaledwie 30 milionów euro, kapitalizacja czy jej wartość, tak? Czyli to tak naprawdę są niewielkie podmioty, a na te niewielkie podmioty nakładane są olbrzymie wymogi, jeśli chodzi o sprawozdawczość i wszelkiego rodzaju inne regulacje. I jedną z takich korzyści, które zaproponowałem i o dziwo jest duża szansa, że będą one zrealizowane, bo na dzień dzisiejszy to się spotkało z bardzo przyjemnym przyjęciem, jest możliwość dokonywania nowych emisji akcji przez podmioty już notowane bez prospektu emisyjnego. Czyli spółka, jeśli chce pieniądze, no to akcjonariusze o tym decydują, że podnosimy kapitał, idziemy z tym na rynek, puszczamy raport bieżący, że sprzedajemy nowe akcje, jak inwestorzy kupią, to kupią. To by dało olbrzymią przewagę spółkom giełdowym, bo miałyby dostęp do finansowania w odróżnieniu od ich nienotowanych konkurentów. A dziś jest tak, że te spółki ponoszą olbrzymie koszty związane z notowaniem, a w zasadzie nie mają żadnych korzyści, więc fajnie by to było zbilansować.
Kiedy otwierał pan 10. Kongres Spółek Giełdowych, ma pan w tyle głowy jakieś oczekiwania po tegorocznym spotkaniu z emitentami?
Tak, to znaczy zakładam, że będzie to kolejny rok czy kolejne spotkanie, podczas którego przekażemy bardzo istotne wiadomości, bo z oczywistych względów zarządy spółek giełdowych koncentrują się na zarabianiu pieniędzy dla akcjonariuszy, a nie na zmianach regulacyjnych, zwłaszcza tych oczekiwanych, tych, które dopiero nadejdą. My jako stowarzyszenie musimy mieć i mamy inną perspektywę czasową. My mówimy o regulacjach, które nadejdą za 2, 3, 5 lat. Staramy się alertować spółki, żeby do tego się właściwie przygotowały. Taka jest nasza rola i tak jak mówiliśmy rok temu o tym, że warto jest zapewnić sobie dostawy prądu na długi czas po znanych cenach i najlepiej jeszcze prądu zielonego. Tak dzisiaj mówimy, mam nadzieję, tak samo wyprzedzająco jak rok temu, o kolejnych problemach, na które spółki powinny się przygotować, czyli chociażby właśnie inne finansowanie wobec tych czynników, o których wspomniałem wcześniej, czy też dostęp do finansowania zielonego, czyli poprzez właściwe zbieranie danych dotyczących czynników ESG, w tym tych czynników E, czyli środowiskowych, dostęp do finansowania, które będzie bardziej dostępne, tańsze dla tych podmiotów, które będą potrafiły po te pieniądze się schylić.
To na koniec pomówmy o samym stowarzyszeniu. Rośnie rola Stowarzyszenia Emitentów, Stowarzyszenia Spółek Giełdowych?
Myślę, że tak. Stowarzyszenie Emitentów Giełdowych od zawsze było ważne, od zawsze staraliśmy się wypełniać tą swoją rolę jak najlepiej, a teraz, kiedy ta ofensywa regulacyjna jest jeszcze większa niż wcześniej, no to nasza rola też musi być coraz większa. Przy czym warto zwrócić uwagę, że zupełnie się przesunęła jakby sytuacja z prac regulacyjnych w kraju na rzecz prac regulacyjnych na poziomie Unii Europejskiej. Lat temu kilka przede wszystkim zajmowałem się regulacjami krajowymi. Dzisiaj, no już w zasadzie od kilku lat, zajmuję się prawie że wyłącznie regulacjami na poziomie unijnym, no bo to jest coś, co za chwilę do nas dojdzie i będzie musiało być zaimplementowane. Dlatego musimy z bardzo dużym wyprzedzeniem śledzić te prace regulacyjne w Brukseli, żeby odpowiednio wcześnie na te regulacje móc wpłynąć i żeby odpowiednio wcześnie móc emitentów do tych nowych regulacji przygotować.
Dr Mirosław Kachniewski, prezes zarządu Stowarzyszenia Emitentów Giełdowych, był Państwa i moim gościem. Bardzo dziękuję za wizytę.
Dziękuję bardzo.